Ciche serce na każdy dzień. Czasem to, co naprawdę nas oddziela od Boga, to nie grzech, lecz przekonanie, że Go nie potrzebujemy. Bóg bliżej jest tych, którzy przychodzą z pustymi rękami, niż tych, którzy trzymają w nich swoje zasługi. Pokora nie upokarza człowieka, ona otwiera mu serce na miłosierdzie. Dopiero gdy przestajemy się porównywać, zaczynamy naprawdę się modlić. Bo łaska nie spływa na tych, którzy stoją wyżej, ale na tych, którzy potrafią się pochylić. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.